Był fascynujący paznokieć z pyłkiem i lustrzanym odbiciem. Potem przeszliśmy do najdłuższego odrostu, jaki kiedykolwiek widziałem. Potem zobaczyliśmy małą dramę u stylistki paznokci, która wywoła ją sama, bo wcześniej to zaplanowała. Potem były makaroniarskie paznokcie. <laughs> Nie włoskie, makaroniarskie. Następnie przeszliśmy do takiej czepliwej się małej rzeczy, czyszczenia chusteczką poręczy w centrum handlowym. I ktoś tam zauważył mały szczegół, który przykuł jego uwagę. My też na niego zwrócimy naszą uwagę. I na końcu mała tragedia. Żel zniszczył płytkę osoby, uczulił ją i wygląda to tragicznie i współczuję tej osobie. Zaczynamy Quloo Lupę.
Mamy tutaj post od Claudii Henderson, która y, napisała, że ciekawy efekt, chyba jeden z najlepszych postów, jaki ostatnio widziałam. Tylko brak rękawiczek smuci. No to zawsze smuci, więc zobaczymy. A mnie smucą wyrżnięte boki. O, no to napisała już Magdalena. Zobaczmy, o co chodzi. Wciera pyłek takim tłustym palcem z sebum, czyli wciera w czyjś paznokieć sebum swoje i potem to zatopuje.
Czyli to jest moment, w którym jesteś na kamerze, świeci się na ciebie światło i ty jesteś cały błyszczący i to jest to sebum.
Fuj! Fuj! Tak.
Ja kiedyś tego nie rozumiałem. Kiedyś na szkoleniu mi to dopiero wytłumaczyli, że jest coś takiego jak sebum i że powinno się wycierać. Wtedy zrozumiałem, że Kuby Wojewódzkiego przychodziła babka i mu robiła tu, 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 a potem pędzlem
No bo po prostu sebum wychodzi.
Matowa. A ja mówię, że to jest naturalny glow.
i fajnie wyglądał. Naturalny glow?
Naturalne glow, zajebiste.
<laughs> Hania przeramowała.
No, no to w każdym razie to, to naturalne glow zostało wtarte w paznokieć innej osoby.
Czyli to, to, to trochę inaczej mówiąc, to jakbyś polizała palca i wycierała tym palcem, tak?
Też tak można powiedzieć. Nie wiem, co jest gorsze w sumie. Co bym wolała?
Widzu, co jest gorsze, jak poliżesz palca?
Czy sebum, czy czyjąś ślinę?
No właśnie, czy ślinę.
Jakbym miała wybierać z dwóch obrzydliwych rzeczy, to bym wolała chyba ślinę niż sebum. Dobra, no nieważne. W każdym razie bardzo ładne zdobienie z na kciuku tej stylistki. Podoba mi się takie wypukłe. Nie wiem, jak sama budowa, bo oczywiście jakbym zobaczyła z boku, to może coś tam bym więcej zobac- zobaczyła. Się dowiedziała. Ale zobaczmy to zdobienie w końcu. I co tam takiego będzie super, super? Jeszcze jedna warstwa żelu. A, to co żeśmy robiły albo podobne. Hania, pamiętasz? Znaczy ja robiłam na kciuku chyba?
To było pamiętne dosyć.
Nie, na małym. No takie, kurde, wystające.
Jak był odcinek z Velociraptor, to to było to pierwsze coś, co robiłaś przed Velociraptor.
Tak. Co ty to nazwała broszką.
Tak.
Nie będzie to zrobione tam, o tak, chyba to całe zalewa.
I ja właśnie wtedy myślałam, że tak to zrobisz. O to mi chodziło wtedy.
Ale to jest inny też produkt. Pamiętasz, ja tam użyłam czegoś, co się nie chciało odbić, a było piękne.
Mhm.
To to jest właśnie to, co tutaj jest.
Mhm.
I to tak można zalać. Mogłam to zalać, no jasne, że mogłam. Tylko trzeba inaczej zbudować cały paznokieć. Ja już miałam zbudowany paznokieć, a ona tu buduje dopiero paznokieć, więc na, na etapie, kiedy dopiero zaczynasz budowę paznokcia, to jeszcze tam można to dać, ale już potem, jak jest zbudowany paznokieć, to... No nie.
Fajnie by to było zrobić łatwiej y, dual formą, bo by te, tak akryloży przezroczysty ścisnąć tylko już gotowy pazur, nie?
Mm.
I cieńszy.
I to jest piękny moment. Wiecie czemu? Bo na tysiąc łapek Edyta tego się podejmie w testach, testach.
Dobra. Ale to mi muszą widzowie przypomnieć o tym.
Hania, notuj, moja droga, notuj.
No to Hania, Hania zanotuje, a Edyta zrobi na dual formie. Już to ja już to wy, wykombinowałam za was.
Ja jestem ciekaw, czy zrobisz lepiej niż ta kobitka z Nile Bio.
No, budowę ma taką sobie, ale zdobienie pięknie zrobiła, no. No efekt jest niesamowity. Takie marzenie pazurowe. Całość. Dobra, no, zrobimy to. Zrobimy to.
Się wydarzyło.
Co tu się wydarzyło, Paula? No tylko dwa miesiące od... Nawet nie dwa.
Ale jak to jest możliwe, człowieku?
Tu będzie z trzy miesiące odrostu.
To jest takie niebezpieczne.
No, a jakby się tak złamało, ała. To nie jest nic takiego zapuścić takie paznokcie, naprawdę. Bo są w stanie się tak długo trzymać paznokcie. To nie do końca zależy od, te, od stylistki, bo to czasami jest taka płytka, że po prostu tak... No, nieważne. W każdym razie, po co to robić? To nie mogła tego ściąć.
Wyobraź sobie, jak ta osoba myła włosy.
Patrz, jaką ja, ona już ma tutaj onycholizę. Jakim cudem się nie, to się nie złamało? Też się zastanawiam.
Tak, są stylistki, które robią paznokcie, które się po tygodniu łamią, a są stylistki, które są na pro poziomie, robią paznokcie, które się po dwóch miesiącach nie łamią.
I są klientki, które robią paznokcie, które noszą paznokcie, które się szybko łamią, bo są, nie, nie, nie dbają o nie.
Ale,
I są klientki, które pomimo tak gigantycznego odrostu zachowały ich pełną, początkową wartość.
Wrzucisz jedno do kociołka, drugie do kociołka, wymieszasz i masz takie coś.
ale to nie jest kwestia tego, że się te paznokcie sztuczne złamały. Tutaj ludziom chodzi o to, że się ten naturalny paznokieć w tym miejscu łączenia nie złamał. Więc to nie ma nic do gadania stylistka, jak wykonała paznokcie.
Chłopakom chodziło, że są różni ludzie i różnie dbają po prostu.
No, no i różną mają
Hania to podsumowała
Ja to...
twardość.
idealnie.
Hania, Edyta Translate, tak zwane. Jest Google Translate i mamy Edyta Translate.
Ja potwierdzam te słowa, bo jak Edyta mi zrobiła paznokcie i chciałam, żeby długo wytrzymały, bo nie widziałyśmy się, nie mogłam ich w razie co naprawić, a chciałam je mieć na wesele, to sobie szanowałam i mi się trzymały jeszcze dłużej niż zawsze. Bo jak wiem, że Edyta mi zrobi, no to <laughs> robię wszystko, kroję i...
A.
Fox Majkowska pięknie to podsumowała. To, że ktoś dopuszcza do takich sytuacji, to jest w ogóle paranoja.
No.
Można tylko liczyć, że to jakiś losowy przypadek. Ale niestety bardzo wiele pań zapuszcza odrost i chodzi z takim paskudztwem. Najpierw robią paznokcie, żeby mieć piękne dłonie, a potem same się tym oszpecają.
Powiedzcie sami, od jeden do dziesięciu estetyka.
Prawda czy nie?
No teraz to już
Minus osiem.
Według mnie świetne, świetne na Halloween. Wygląda to jak jakaś choroba, wiesz, coś ci wyrasta z palca.
Fuj. Fuj, nie? Kurze pazurki, napisała Emilia. A gdzie rękawiczki? Tragedia. To zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Kurze pazurki, TikTok.
zwyciężczyni międzynarodowych konkursów Natalia Cukrowska, tak?
Zrówna, znów ratuje moje pazy. Jezus Maria, kurze pazury grube, zawinięte pod opuszkę. Jocie kręca, no, grubo konkret.
Źle zgrzane, no i grube. Tutaj miałam taką ilość produktu, że spokojnie można.
Bez rękawiczek zwyciężczyni międzynarodowych konkursów. I bez rękawiczek, nie?
Co?
I ten pyłek.
Natalia?
Może mieć osiemdziesiąt dyplomów, trzydzieści jakiś tam, trzydzieści jakiś tam, nie wiem, pucharów, a i tak nie nosisz rękawiczek i nie pracujesz bezpiecznie na przykład, na przykład, nie?
A osoba, która była, osoba, która była na tych paznokciach, napisała, dlaczego bez rękawiczek.
Więc dyplomy to nie wszystko.
Dlaczego?
Bo ręce są odkażone moje jak i Natalii.
<laughs> Okej.
<laughs> Ulubione od Edyty. Musisz to przeżyć.
Co, dzwonić na dziewięć jeden jeden, pogotowie? Wzywać? Halo, pogotowie, dzwoń.
Dzwońcie na policję! Bo zaraz kogoś zamorduję.
A Make-up Rosalia napisała, rękawiczki nie są nakazane u stylistek paznokci przez wymogi na przykład sanepidu, więc wszystko prawidłowo.
<laughs> Prawnie, mo- prawnie możesz nie mieć tego wymagane, ale no, ludzki rozum i zdrowie twoje i obecnych naokoło ciebie to raczej powinno być wymagane, prawda?
Uważam, że...
A, już wszystko wiadomo.
Co się stało?
Natalia to mistrzyni, instruktor, szkoliła się u Wiktorii Klopotowej.
No i co z tego, że szkoliła się u Wiktorii Klopotowej?
Czyli została tak nauczona, że
Została tak nauczona przez mistrzynię od dwudziestu lat pracującą w zawodzie. Ania napisała, po co negować każdy swój sposób pracy? No nie, to jest higiena i bezpieczeństwo pracy na litość boską. To są fakty, to, takie są badania naukowe. Rękawiczki muszą być założone, bo jak się przetniesz, nie wiem, i klientka też, zranisz klientkę i do, do tej ranki dostanie się coś od klientki, no to jak jest to pod rękawiczką, no to jesteś chroniona, a jak tej rękawiczki nie ma, no to Jezus Maria, serio takie rzeczy trzeba ludziom tłumaczyć?
A Natalia, która wykonywała te paznokcie, też się do tego odniosła, bo na TikToku jest komentarz użytkownika by Willy, napisała: jeszcze nie weszłam w komentarze, a już wiedziałam, że będzie drama o rękawiczki, a paznokcie piękne.
Tak?
A Natalia Cukrowska odpisała: my wiedziałyśmy to przed nagraniem filmiku, bo rozmawialiśmy o tym, że dokładnie tak będzie. Witamy na TikToku, gdzie dystans jest niezbędny.
A tu nie chodzi o dystans.
To nie, nie chodzi o dystans. Ja, ja mam dystans do siebie i będę chodziła, nie wiem, do dentysty, żeby mi zrobił coś z zębami, a on nie będzie nosił rękawiczek. Patrzcie, bez rękawiczek, a ile pyłu jest na dłoniach klientki, to już swoją drogą, bo klientka przyjdzie na godzinkę i pójdzie, ale tu stylistka co najmniej z osiem godzin pracuje, z czego połowa to, w połowę godzin ma ten pył na dłoniach cały czas. To, to nie jest zdrowe.
pył, pot
Pod paznokciami wszędzie, pyły, poty.
i wszystko się to miesza.
Ale ja wychodzę z takiego założenia jeszcze, Edyta, że jeżeli one były świadome tego, że będą takie komentarze, to one to zrobiły specjalnie, żeby były zasięgi. No bo jaki jest inny powód?
No, tak na logikę, co nie?
Też tak mogło być. Komentarze się nakręciły same.
Biznes! Nieważne jak mówią, ważne, żeby mówili. Nawiązując do tego tematu, Magdalena do mnie wysłała maila. Nazywam się Magda, jestem z zawodu pielęgniarką. Bardzo lubię mieć pomalowane paznokcie, jednak ze względów epidemiologicznych nie wolno nam tego robić w pracy. Według badań manicure nie sprzyja skutecznej dezynfekcji rąk. Wiele medyczek z tego powodu cierpi. I teraz chciałbym nawiązać do tego tematu, jeżeli masz czas i umiejętności wyszukiwania badań, które, które są, dotyczą tego, czy w salonach stylizacji paznokci powinny być noszone rękawiczki podczas pracy z klientem, to wyślij je do, do nas, do mnie, do Przemy, na, przemy, na maila przemysłowsowik małpa quloo kropka p l, a wtedy pochylimy się nad tą sprawą bardziej i zrobimy odcinek o tym, Co mówią badania, co mówi świat, jak to jest w świecie
Naukowym.
Naukowy.
naukowym.
Ona wysłała jakiś śmieszny filmik po prostu. O, jest ten, jest makaron. Obcążkami makaron. No dobra, będzie szybciej.
Obcążkami?
Opaska ścierna, żeluje ten makaron. Boże, Boże, Bożenko, to sobie facet robi. Ale on zna się na rzeczy, zna się na rzeczy, bo dobrze to zrobił. Znaczy,
Jak na makaron.
jak na makaron, o, dokładnie.
Edyta, ale tu nie ma żadnych przeciwwskazań do tego, żeby robić paznokcie z makaronu?
No co, on to musi zdjąć przecież, jak zamoczy w wodzie, pójdzie się kąpać, to mu się to odmoknie i tak odpadnie.
Ale nie masz takiego w głowie, takiego erroru, ale jak makaronem, czy to jest zdrowe, niezdrowe, bla, bla, bla?
No, wiesz co? Słuchaj, jest taki durny trend, nie wiem skąd on pochodzi, różne rzeczy się żelowało, truskawki, kiwi, jakieś
Słucham. Ja, ja ci powiem, skąd to pochodzi.
z głupoty, no wiem.
Nie z głupoty. To
Skąd?
Ameryki.
są mądrzy ludzie, Edyta. Oni wiedzą, że ludzi szokują dziwne rzeczy. Oni wiedzą, że jak wrzucą to do sieci, to to pójdzie wiralem. I oni wiedzą, że można na tym zarobić, bo Facebook na przykład płaci za reklamy.
Gorzej jak ludzie to kupią potem.
Patrz, i ty, oburzając się na ten materiał, <laughs> zarobisz na nim mniej niż on sobie robiąc takie paznokcie. Jak się z tym czujesz?
<laughs>
Kto na, kto na koniec dnia włoży sobie lepszą rzecz do garnka? On czy ty?
Ale też mogę y, zarobić na czymś takim, komentując to.
Ale
Ale mniej, Paweł ci
Ale styl
mniej!
powiedział mniej.
dziesięć razy mniej Edyta niż on.
To co? Robimy makaronowe pazy?
Dobra.
<laughs> Przekonana.
Żeby potem zaraz to zdjąć. Dalej jest tylko lepiej, nie?
Ej, to jest inspiracja Edyta chińskim gościem, znaczy nie wiem czy chińskim gościem, ale z tamtych krajów, tamtej krainy, jak gość chodzi po ulicy i uzupełnia braki w murze. Nie wiem, czy widzieliście taki materiał wideo, to
Nie.
Takim pisakiem trzy D.
tam się rozesz... Takim pianem trzy D, tak. Idzie sobie ulicą gościu, patrzy sobie, o, brak w murze. Hmm, co by tu zrobić, mam pistolet, nie? Oczyści fajnie szczoteczką i sobie klei.
Fajny sposób na promocję swojej marki.
Nie? Zajebisty pomysł. I co, zasz- zaszokowana Edyta?
To wygląda jak uzupełnianie rzeczywistości.
Raczej z, zniesmaczona.
Tak. Ania to idealnie podsumowała.
A i sz- szkoda, tak nie da się inteligencji ludzi uzupełnić.
<laughs>
Ale odrost.
Jak jesteśmy tak w temacie odrostu drugi raz, to mi się od razu przypomina, przypomina mi się milimetry hańby twoje, pamiętasz?
No, chyba ze trzy miałam.
No i właśnie teraz możemy je zobaczyć.
Ja tę pandę pamiętam, ona była zajebista, Edyta, ale mi się odpaliło, jakbyś tak fajnie malowała na live, ale to tyle czasu zajmuje, szkoda.
Ta, Ola mi robiła. Nie, nie jest tak źle. Z czasem, ale no. Kurde, odrost konkret. Tutaj, w ten wskazujący.
Widziałeś jakikolwiek live Edyty, żeby trwał godzinę albo dwie?
Nie, jeszcze Edyta za każdym razem, kiedy na live mówi, ej, a na może jakieś zdobienie? Nie, to tyle trwa, tyle robię paznokcie, nie chce mi się.
No bo jak już robię paznokcie, z samego malowania spoko, ale jak już robię paznokcie, potem jestem zmęczona, mi się już nie chce.
Ej, to może zmienimy serię, że nie, pazno- że nie robię sobie paznokci co dwa tygodnie, tylko maluję zdobienie co dwa tygodnie.
<gasps> Paznokcie będziemy mieć gotowe wcześniej. I malujesz.
Hmm.
Przykleisz te tipsy na szybko na live i elo.
O, popatrz na ten odrost i się mu przyjrzyj. I teraz porównajmy.
Jestem przyjrzana. Jestem...
Jesteś przyjrzana. Dawaj.
A tu nie, nie jest jakiś mega duży ten odrost. Do kursu korekta.
No w porównaniu tego, co dzisiaj widzieliśmy, to nie jest.
Nie.
No nie, ten pierwszy to było...
Do, do kursu korekta od nowa wyhodowałam dwa razy taki, nie? Specjalnie, żeby... Kurde, to... Ach, to były czasy.
<laughs> Edyta, jara cię posiadanie długich odrostów?
No nie, pierwszy raz miałam takie długie odrosty właśnie.
Długich odrostów?
I normalnie bym tak w życiu nie chciała chodzić, wolałabym to ściągnąć niż tak chodzić.
Co ona robi?
Aha, ona... Y,
Sprząta.
Ona...
tylko, i, i, i widzimy po prostu paznokcie.
Tak.
I no i co z tego? Baba z odrostem.
Dała wzrost.
Mnie ciekawi w temacie tych milimetrów hańby, ile wy miałyście najwięcej, Wicki drogie, milimetrów odrostu albo tygodni. Napiszcie w komentarzu.
Ja miałam chyba cztery. Tym bym musiała to zmierzyć. I had a reaction to gel nail polish.
Co ty powiedziałaś?
Erection? Masz?
Reak re reaction.
Ja też erection słyszę.
Powiedziałeś erection.
<laughs> Ja też słyszę erection.
Jednak cię słuchał.
Reaction.
Ja nie wiem, nie skupiłam się, ale
Ja tak sobie tu czytam na tym.
Reaction to gel nail polish.
myślę, że każdy słyszał to, co chciał.
Tak?
<laughs>
A miała y, żel w butelce budujący. I poparzoną mia, miała mm, pewnie płytkę. Nie wiem. Wiecie, nie wszystkie produkty się nadają do budowania. Mogło być tak, że ona jakąś bazą budowała, która nie jest stworzona do, bu- do budowania, czy, czy tam osoba, która jej wykonywała tę stylizację i to jest y, tego przyczyna. Całkowicie tak jakby się paznokieć od łożyska oderwał.
<laughs> Co to się stało?
No, onycholiza niesamowita. Dermatolog, alergolog, nic innego, podolog.
Dlaczego podolog z paznokciami do od rąk?
No bo to trzeba pewnie oczyścić, bo tam się to się rozwarstwiło i tam może się, wiesz, coś pod spodem zrobić, to by musiał podolog zobaczyć.
Aha. Pytam, bo miałem taki sprzeczny, sprzeczny taki, wiesz, jak z paznokciami u dłoni do podologa.
No z takimi właśnie tego typu rzeczami do podologa się chodzi.
Tak? Ja bym nie wiedział, ja bym w życiu bym nie pomyślał.
No, podolog nie tylko z dłońmi, nie tylko z no...
A podolog się zajmuje tylko z paznokciami u stóp?
Tak, ale zajmuje się też chorobami, tego typu rzeczami, więc może spokojnie też zająć się czymś takim.
Nie wiem, tak mi się wydawało.
Bo wiadomo, u nóg częściej zdarzają się jakieś różne rzeczy niż u rąk, ale u rąk też się takie coś dzieje, jak widzimy tutaj na tym załączonym obrazku.
A.
Ale rzadziej.
Myślę, że rzadziej. Ale dobra, widać tam już od fałdy proksymalnej, że one odrastają, więc spoko. Reakcja na żel, no masakra. Nie, nie, nie zazdroszczę.
Ja też nie zazdroszczę.
Jaka była rzeczywiście przyczyna? Nie wiem.
I się nie dowiesz.
Raczej.
Z takim smutnym nastrojem się żegnamy z tobą. Cześć.